Ty lubisz marchew? <laughs> Jesteś marchew? Jesteś wegetariankiem? Wegetariankiem jesteś? Ty lubisz, nie? Chcesz? Ty lubisz marchew, proszę bardzo. Jesteś gotowy? No to dobrze. Dzień dobry, kochani, witamy w poradniku agenta Wontrobjanki. Cześć, agent. Agent, poczekaj, agent, czapkę najpierw se popraw, bo ci tu czapka spadła, nie wiadomo. O, teraz, o, voilà, no dobrze. Witamy serdecznie. Dziś co będzie, agent? No to klops. Właśnie, dziś będzie klops. Nieraz jest, tak się zdarza nieraz, nie? Że się idziesz, idziesz i nagle jest klops. O, wiadomo. Co jest potrzebne, agent? Żeby zrobić klopsy w sosie jakim? Śmietanowo-koperkowym. Jeden agent Wontrobianka. On jest niezbędny, wiadomo, że on jest kochany i niezbędny. Wiadomo, o, proszę bardzo. Do tego mięsko. O, każdy lubi mięsko. Bułeczkę trzeba też mieć. Można ją hapsać, bardzo dobrze. Bulion. Można zrobić, można kupić, jak to woli. Jeszcze marchew. Marchew, no to tak agent mniej, ale też. O, marchew może, dobra, marchew może być. Widzę, no dobra. No to później dostaniesz obraną. Sowa też chcesz marchew? Czekajcie, sowa. Sowa marchew? Nie, sowa nie marchew. Koperek. Jest potrzebny? Ktoś koperek? Sowa, koperek? Poczekaj, no sobie pokaż. Sowa, koperek nie. I śmietana. Śmietanę to każdy lubi, wiadomo. Trzydziestka. Może być pięćdziesiątka? Pięćdziesiątkę byś hapsnął? Nie ma pięćdziesiątki. No i jak to jest? Jak to robimy? Bułkę namaczamy, w mleku można. Dodajemy do mięska, dokładnie. Jedno jajko, cak, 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 mieszamy, prawda? Do bulionu wrzucamy delikatnie klopsiki takie formujemy i co? I dodajemy śmietany i koperek do bulionu i wszystko. Jeszcze marchew do tego, wszystko, prawda? To są proste rzeczy. Można jeść. Z czym można jeść, agent? Popraw czapkę, bo teraz tu. Można jeść z czym? No z agentem można jeść, oczywiście, ale też można jeść na przykład czytając pamiętniki. Prawda? Ho, wiadomo, można jeść w trakcie czytania pamiętników. Wiadomo. Buziole. Buziole. Uuu, bambole.